Pięćdziesiąte szóste Liceum Ogólnokształcące w Warszawie od lat bierze udział w różnych wydarzeniach związanych z pielęgnowaniem pamięci o naszych bohaterach narodowych, a zwłaszcza o patronie placówki, rotmistrzu Witoldzie Pileckim. Wiele inicjatyw podejmowanych i organizowanych jest w murach naszej szkoły. I tak tradycją liceum stały się spotkania ze świadkami historii. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku na zaproszenie młodzieży przybył do nas wyjątkowy gość. Pan Andrzej Marek Ostrowski, syn Eleonory Ostrowskiej, łączniczki i szwagierki rotmistrza Witolda Pileckiego. W spotkaniu wzięła udział także synowa pana Andrzeja, pani Anna Ostrowska, która jest absolwentką naszego liceum, a obecnie pełni funkcję rzecznika ministra edukacji i nauki. Pan Ostrowski przypomniał bogaty życiorys naszego wielkiego bohatera, ze szczególnym zaznaczeniem wątków rodzinnych. Podzielił się przede wszystkim osobistymi wspomnieniami związanymi z wujem Witoldem. Podkreślił przy tym jego kreatywność, ogromną odpowiedzialność, a także życzliwość i troskę o innych. Wszyscy z ogromną uwagą wysłuchali tej zajmującej opowieści, która sprawiła, że patron naszej szkoły stał się nam jeszcze bardziej bliski.
Spotkania z ludźmi, którzy naprawdę to przeżyli, są dla nas cenniejsze chociażby ze względu na ich autentyczność.
W dowód wdzięczności nasz gość otrzymał pamiątkową statuetkę z wizerunkiem rotmistrza. Ze wzruszeniem wysłuchał także dedykowanej mu przez jedną z uczennic ballady o rotmistrzu Pileckim z repertuaru Lecha Makowieckiego. W drugiej części spotkania odbyło się podsumowanie kolejnej edycji szkolnego konkursu wiedzy o rotmistrzu Witoldzie Pileckim. Oprócz wykazania się znajomością życiorysu patrona, uczestnicy konkursu rozważali w swoich pracach, dlaczego Witold Pilecki jest bohaterem i wzorem dla kolejnych pokoleń Polaków i jak dziś należy pielęgnować pamięć o nim.
My, jako uczniowie, potrzebujemy takich ludzi, aby poznać realia tamtych czasów i nie przeżywać takich okropności. Jednocześnie, aby uświadomić sobie, że żyjemy w lepszych czasach i zawdzięczamy to ludziom takim jak rotmistrz.
Szczególnym wyróżnieniem dla wszystkich laureatów i uczestników było przyjęcie gratulacji od naszych honorowych gości. Pan Andrzej Ostrowski złożył także swój podpis na dyplomach. Nie obyło się bez ciepłych, indywidualnych rozmów i wspólnych zdjęć. To był bardzo dobry dzień. Wspaniała lekcja historii, pamięci, wdzięczności i życzliwości. Taka sztafeta pokoleń przekazująca najcenniejsze wartości. Mamy nadzieję na kolejne podobne spotkania. Wanda Leśniak, pięćdziesiąte szóste Liceum Ogólnokształcące imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego w Warszawie.